Ortofotomapa. Co to takiego? Według definicji ortofotomapa jest mapą fotograficzną powstałą w wyniku przetwarzania różniczkowego zdjęć wykonanych z samolotu. Taka definicja może być ciężka do strawienia, więc przyjrzyjmy się sprawie bliżej. Czym się różni ortofotomapa od zdjęcia lotniczego? Najczęściej fotomapy powstają w wyniku przetwarzania zdjęć satelitarnych, lotniczych lub zdjęć z drona. Główną różnicą jest zmiana rzutu, tudzież perspektywy, z rzutu środkowego do rzutu ortogonalnego. Ortogonalnego, czyli inaczej prostopadłego do płaszczyzny, którą się fotografuje. Stąd też nazwa. Orto od rzutu ortogonalnego, foto od fotografii, no i mapa, bo finalny produkt posiada wszystkie cechy mapy. Skalę, układ współrzędnych, zachowane proporcje i może służyć do wykonywania pomiarów. Pewnie zastanawialiście się, czym jest wierna ortofotomapa, czyli True Ortophoto. Przy wykonywaniu mapy, która składa się z wielu zdjęć, obiekty, które są wysokie albo znajdują się poniżej fotografowaną płaszczyzną, mogą zostać zniekształcone. Dzięki wykonaniu wielu zdjęć i nałożeniu ich na siebie za pomocą specjalistycznych algorytmów, jesteśmy w stanie wykonać bardzo wierny obraz terenu. Właśnie taki obraz, na którym można dokonywać pomiarów, nazywamy wierną ortofotomapą, czyli True Ortophoto. Ortofotomapy wykorzystywane są zawsze, gdy potrzebne jest dokładne odwzorowanie terenu. Choć zastosowań jest całe spektrum, zdają się dominować dwa nurty. Mapy na potrzeby inżynierii lądowej oraz mapy wykorzystywane przy analizach środowiska naturalnego. Przykładowo, w inżynierii środowiska ortofotomapy można wykorzystywać do następujących celów. Do realizacji inwestycji i promocji, do planowania prac budowlanych i badania ich przebiegu bez konieczności dokonywania przerw w pracy, przy inwentaryzacjach wyrobisk, składowisk, pomiarach objętości dostarczanych materiałów, przy ewidencji gruntów i budynków podczas pomiarów działek i do referencji do innych map, na przykład wektorowych map zabudowań lub map drogowych. W pierwszym kroku przygotowuje się plan nalotu. Wybiera rodzaj drona, kamerę, jej parametry oraz wielkość pokrycia podłużnego i poprzecznego. Następnie na mapowanym terenie ustala się fotopunkty, czyli tak zwaną osnowę fotogrametryczną. Trasę lotu ustawia się w specjalnym programie, który kontroluje parametry samolotu i steruje nim podczas misji. Po wykonaniu zdjęć algorytm komputerowy przetwarza je na podstawie danych G P S i elementów orientacji zewnętrznej i wewnętrznej, tworząc chmurę punktów wiążących, które łączą zdjęcia. Następnie dokonuje się aerotriangulacji, czyli łączenia zbioru zdjęć w sieć geometryczną na podstawie punktów wiążących, danych G P S oraz fotopunktów. W ten sposób powstaje numeryczny model pokrycia terenu. Ostatnim krokiem jest ortorektyfikacja, czyli nałożenie zdjęć na otrzymany wcześniej cyfrowy model terenu. W tym momencie następuje zmiana z rzutu środkowego na ortogonalny. Na tym etapie wykonywane jest też mozaikowanie, czyli połączenie wielu fragmentów mapy w jedną całość. Zapraszamy do współpracy wszystkich zainteresowanych stworzeniem dokładnej mapy terenu za pomocą drona.